W tej prezentacji omówimy panel administracyjny. W tym celu należy się zalogować do panelu administracyjnego. Po zainstalowaniu aplikacji Publiker na serwerze domyślnym loginem i hasłem jest admin, czyli podajemy login admin oraz hasło również admin. Logujemy się do panelu administracyjnego i widzimy wstępny widok, czyli listę projektów. To jest dokładnie to samo, co widzimy klikając zakładkę projekty. Kolejna zakładka w menu panelu administracyjnego to jest zakładka katalogi, w której będziemy zarządzać katalogami oraz preclami, do których wysyłamy nasze wpisy. Wstępnie widzimy, wstępna lista katalogów jest już wczytana do aplikacji, ale jest to taka bardzo niewielka liczba katalogów i precli. Pełna lista katalogów i precli jest dostępna po zarejestrowaniu licencji i możliwa automatycznie do ściągnięcia z naszego serwera do Twojej instalacji Publikera. Kolejna zakładka to jest manual, czyli tutaj będziemy dodawać wpisy półautomatycznie poprzez wpisanie tokena graficznego. Aktualnie nie mamy żadnych projektów utworzonych, więc tutaj nie możemy nic zdziałać. Zadania cron. Tą zakładkę będziemy omawiać w kolejnych instruktażowych filmach wideo. Teksty pełne. Są to teksty, które będą przeznaczane do publikacji w preclach i w katalogach oraz teksty częściowe. To również są teksty, które służą do wysyłania do katalogów i precli. No tutaj troszeczkę się różnią, ale to będziemy omawiać w kolejnych filmach instruktażowych. Baza synonimów mamy również w oryginalnej instalacji aplikacji Publiker mamy wstępną bazę synonimów, czyli wyrazów, które będziemy używać w naszych tekstach. Możemy je tutaj dowolnie modyfikować, czyli wpisywać dowolne wartości, przy czym w wersji niezarejestrowanej nie mamy możliwości zmiany, dopiero w wersji zarejestrowanej. Użytkownicy, mamy listę użytkowników, którzy mogą logować się do panelu administratora. Konfiguracja witryny, którą będziemy omawiać w kolejnych filmach dokładnie. Zakładka licencja, dzięki której możemy sprawdzić, jaką licencję posiadamy oraz zarejestrować licencję, oraz zakładka wyloguj z panelu administracyjnego.
Warto tutaj również dodać, że w panelu administracyjnym mamy do wyboru dwa rodzaje widoków. Widok uproszczony, czyli taki, który będziesz używał prawdopodobnie na początku użytkowania panelu administracyjnego, gdzie w widoku uproszczonym są po prostu pewne funkcje, pewne parametry ustawień są schowane, ponieważ nie są obowiązkowe. Natomiast widok normalny jest to widok, który możemy przełączyć i wówczas widzimy pełną funkcjonalność, wszystkie dostępne opcje, które możemy dowolnie konfigurować w panelu administracyjnym.